Dobry wieczór. Już minęły 2 tygodnie, jak nowe dwa skalary są w moim akwarium. Jak na moje oko to podrosły na pewno jeden. Ten to na pewno urósł. Ten drugi może troszeczkę mniej. Już w trójkę pływają zgodnie. Nie zauważyłem, aby się coś miało dziać niebezpiecznego, więc chyba jest dobrze. No i tak, co jeszcze? Zmieniłem trochę filtrację w moim akwarium. Dzisiaj dołożyłem torf granulowany. Byłem ostatnio w ogrodniczym sklepie i tam jest taki mały dział dla zwierząt. Akurat były filtry, wkłady do filtrów. Wziąłem ten torf. Na opakowaniu jest napisane, że powoli obniża pH, a ja tutaj zawsze mam problem z tym pH, bo jest one wysokie. Zawsze około 7, 7,5. Jak udaje mi się utrzymać poniżej 7, to się cieszę. I się zastanawiam, czy ten torf coś pomoże. Dzisiaj założyłem, no i zobaczymy. Założyłem to rano i wieczorem sprawdzałem, jest pH 7. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy się będzie delikatnie obniżać, czy przynajmniej się będzie 7 utrzymać. Jak się będzie 7 utrzymywać, to też będę z tego powodu zadowolony. Kupiłem też lawę wulkaniczną. Też była, żeby poprawić biologię w tym akwarium i mam nadzieję, że tak już powoli się będzie wszystko dobrze kulać. Za chwilkę zgaśnie światło, już w pokoju jest ciemno, więc ryby zaraz też pójdą spać. Na chwilę oświeciłem światło w pokoju, może lepiej teraz widać te ryby, jak pływają przy szybie.
Te trzy skalary. No, te małe gonią. Gonią tego Filipiny, jakoś tak chyba się nazywa. To Blue Smokey. Proszę, jak się ładnie prezentują. Pozdrawiam wszystkich i dobrego nadchodzącego tygodnia życzę.